Witam serdecznie w kolejnym odcinku Inżyniera Programisty i będzie teraz odpowiedź na pytanie na komentarz widza. Pan Mateusz napisał pod odcinkiem numer 137 na temat tego, że w skrócie możemy znaleźć wiele tutoriali czy też poradników, w jaki sposób wykonać model bryłowy elementu giętego. Natomiast problem jest, żeby później zobaczyć do tego dokumentację, czy też rysunek, który byłby wykonany. I teraz tutaj moja uwaga jest taka. Jeżeli chodzi o moją sprawę, w robieniu konstrukcji blaszanych zbyt wielkiego doświadczenia nie mam i elementy, które wykonuję jako moduły czy też elementy gięte, one są bardzo proste, które na dobrą sprawę, <laughs> jakbyśmy chcieli, to byśmy mogli wygiąć na zwykłym imadle. Natomiast jeżeli chodzi o to, o co chodzi autorowi tutaj tego komentarza na myśli, no to to już jest potrzebna jakaś krawędziarka, jakaś konkretniejsza giętarka, tak aby taki element wykonać. Niestety tutaj pokazuję screen z komentarza, a nie z maila, ponieważ nie zapytałem autora o to, czy mogę tego maila pokazać, a akurat mam teraz chwilę, żeby ten odcinek nagrać. I teraz proszę o to, aby do tematu wykonywania rysunku technicznego takiego elementu podejść z dystansem i czytać komentarze, ponieważ z racji tego, że tak jak wspomniałem, z tym doświadczeniem u mnie w tworzeniu dokumentacji rysunków elementów giętych, to jest troszkę, że tak powiem, nie do końca na topie i może się okazać, że no jakieś, nie chciałbym powiedzieć, żeby jakiś kardynalny błąd tutaj walnąć, ale gdyby się okazało, że jednak jest coś nie tak, to wtedy będę starał się po waszych ewentualnie uwagach czy korektach zrobić poprawki. Natomiast gdyby ktoś mi w tym momencie kazał wykonać rysunek czegoś takiego, czy chciał, to bym to zrobił w sposób taki, jak pokażę, ale najpierw zróbmy sobie bryłę. Dużo tego wstępu było, ale potrzebowałem chwili, żeby się po prostu rozkręcić. Załóżmy, że chcemy sobie zrobić właśnie taką przejściówkę, nazwijmy to taką zwężkę, czy też dyfuzor, czy konfuzor, w zależności od kierunku tam rozchodzenia się medium, jak to będzie tam wolał. I niech będzie, że będzie ona z blachy robiona, nie wiem, niech z połówki będzie na przykład i będą wymiary 60 na 80, sobie tak tutaj wymyślmy. Ponieważ połówka, no to musimy sobie jakby przyjąć strategię, w którym kierunku będziemy odsuwać tutaj pogrubienie później w module blachowym. Powiedzmy, że będziemy odsuwać się do zewnątrz, ponieważ będziemy chcieli mieć na wyjściu średnicę, powiedzmy, nie wiem, z fi 50 sobie damy i zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Czyli skoro będziemy brać blachę połówkę, no to załóżmy, że średnio odejmiemy po pół na stronę, czyli milimetr, czyli będziemy musieli sobie dać 59 i 79 wymiary. I powiedzmy, że sobie teraz wiemy, że jeżeli to zegniemy i potem będziemy chcieli to jakoś połączyć, nie wiem, czy na przykład poprzez spawanie, czy jeżeli ktoś sobie wymyśli w jakiś inny sposób, no to pasuje jakoś tą blachę tutaj nam rozdzielić, żeby potem było to możliwe. I to jak pewnie się domyślacie, zobaczycie na wielu różnych tutorialach. Zrobię to w sposób pewnie taki sam. Zrobimy dwukierunkowo odsunięcie tejże konstrukcyjnej osi. No i mamy teraz coś takiego utworzonego. Zrobię to również jako konstrukcyjne, pewnie tam nie zaznaczyłem. I teraz tutaj sobie troszeczkę podocinamy, czyli utniemy ten fragment i utniemy ten fragment. No i mamy tutaj pierwszy szkic, który będzie nam łączył ten element. Teraz przechodzimy do szkicu drugiego. No i teraz powiedziałem, że wysokość niech będzie, że tam będzie miała jakieś 100 mm. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Odsuniemy się, tutaj mamy 10, to dopiszemy sobie jedno 0 i będziemy mieli na takiej wysokości, a może nawet będzie w miarę w porządku. No i teraz sobie utworzymy tutaj szkic, czyli niech będzie, że zejdziemy sobie tutaj do okręgu, który będzie miał średnicę, niech będzie to 50 mm. Oczywiście no, są różne podejścia w zależności jeszcze w jaki sposób chcemy tam podoginać te blachy, więc tutaj niektórzy markują niejako ten okrąg, ale to już jakby tutaj nie będę się w szczegóły wdawał, tak jak tutaj powiedziałem, na pewno są tutaj lepsi specjaliści w tej dziedzinie, dlatego zrobię to tak, jakby przyszło mi po prostu spróbować zrobić coś takiego. Tutaj dotniemy ten fragment, dotniemy za dużo troszeczkę, jeszcze raz muszę. Tutaj o, nie wiem, czy mi tu teraz to złapie, nie, dobrze docięło, ok. Także jest tutaj w porządku. No i teraz możemy wyjść z tego szkicu i możemy sobie tę płaszczyznę ukryć. Dobra, także to mamy. No i teraz możemy przejść do modułu blachowego, nie granica tu, arkusz blachy i zgięcie, wyciągnięcie po profilach. No i teraz wskazujemy mu pierwszy profil, czyli pierwszy szkic, który był wykorzystany, i drugi szkic. No i teraz mamy tutaj, co prawda, troszkę się to rozmieniło, czyli musimy sobie tutaj, gdy się taka sytuacja wydarzy, musimy sobie po prostu przenieść teraz te profile, jeszcze raz ten i ten. Tylko musimy tutaj te punkty zamienić, żeby to można było zrobić. O, no i teraz już mamy tak jak trzeba i teraz widzimy, w jaki sposób ta zwężka tutaj nam powstaje. Patrzymy, czy tutaj nie mamy tych krawędzi gięcia ułożonych w jakiś nieprzewidywalny, dziwny sposób. No i teraz odnieść do punktu końcowego. Jeżeli to będziemy mieli zaznaczone, no to tutaj będziemy mieli takie pozostałości puste, także tutaj trzeba sobie to odznaczyć i wtedy będziemy mieli do granicy zagięte.
I teraz użyj grubości blachy, parametry arkusza blachy, niech będzie właśnie to pół milimetra, promienie niech będą pół milimetra. Że chodzi tu tylko o samą ideę tak naprawdę. Niech będą cztery jakby linie, cztery linie gięcia, które później będziemy mieli. No i w ten sposób będziemy mieli prawie że już gotowe, tylko teraz musimy zwrócić uwagę na kierunek pogrubienia, czyli nadania grubości, nadania tej blachy, ponieważ jeżeli sobie tutaj zobaczymy, to będziemy widzieć, w którym kierunku nam to idzie, ponieważ my sobie jakby przyjęliśmy, że będziemy na zewnątrz odchodzić, tak abyśmy mieli to fi 50 mniej więcej w środku, no to tutaj widzimy, że musimy w tym kierunku sobie tutaj pójść. Oczywiście gdybyśmy sobie wygładzili i tutaj dali jeszcze zapas, w takiej sytuacji by to było jak najbardziej wskazane, no to wtedy byłoby łatwiej ogarnąć, ponieważ tutaj nam fragment jakby wychodzi poza ten obrys. Ale powiedzmy mniej więcej niech to będzie w tym temacie. No i mamy już taki element tutaj blachowy już zagięty. No i gdybyśmy chcieli zaraz zrobić wykrój, no to po prostu klikamy rozłóż i mamy wykrój tego elementu. No i powiedzmy, że sobie wrócimy do tego, zapiszemy sobie ten element, niech to będzie jakaś tam konstrukcja w ten sposób. No i teraz przechodzimy do rysunku. Niech to będzie format A3, może się uda. No i teraz w pierwszym jakby segmencie powiedzmy, że zrzucimy sobie tą bryłę w formacie takiej 3D. Wyłączymy sobie podgląd, żebyśmy widzieli, jak to mniej więcej wygląda. Trochę to jest chyba duże, to jest teraz 1 do 1. Zobaczymy. Powiedzmy, że sobie zrobimy tutaj rzut główny i zrobimy sobie rzut od góry. No i teraz powiedzmy, że zwymiarujemy sobie, niech będzie, że złapiemy sobie tutaj wysokość. Tutaj sobie zdejmę te wymiary po przecinku, żeby tu było już w ten sposób. Zrobimy sobie tutaj linię środkową, żeby również to oznaczyć. Dobra, i teraz przejdziemy sobie do rzutu, który tutaj jest od góry. Zrobimy sobie oczywiście linię również tutaj, aby wszystko tutaj było dobrze oznaczone, czyli mamy pierwszą, mamy drugą i mamy kolejną linię. Zaznaczamy, tu już jest gotowe. No i ewentualnie możemy tutaj jeszcze oznaczyć szkic, wpisać sobie, narysować okrąg. No i teraz jak go tutaj ładnie wkomponować? Chwytamy punkt, środek okręgu, chwytamy jedną oś, chwytamy drugą oś, zaznaczamy przecięcie, idziemy do wymiaru, nadajemy średnicę fi 50. No i mamy tutaj już wszystko gotowe. No i teraz tutaj widać ewidentnie po tym, że powinniśmy tutaj jeszcze zapas dać. Także zrobimy jeszcze tu wyśrodkowanie wymiaru, żeby go lekko przesunąć. Także powiedzmy, że mniej więcej łapiemy, o co tutaj chodzi. No i teraz pasuje jeszcze tutaj zwymiarować rozstaw, czyli tutaj znowu sobie zawęzimy na brak, czyli nam ładnie tutaj już teraz w tym momencie pokażę ten wymiar właściwy. I to samo teraz powiedzmy, że zwymiarujemy sobie tutaj, niech będzie do góry, tutaj sobie zawężę znowu to wymiarowanie i teraz to wycięcie, które tutaj powstanie, czyli będzie 2 mm, może trochę za duże, ale powiedzmy, że tu chodzi tylko o samą ideę. No i teraz dobra, to tutaj jakby nie mieliśmy wielkiego problemu i poszło gładko i pewnie na tym etapie każdy by sobie poradził. Ale co teraz z tym wykrojem? Czyli teraz powinniśmy tutaj widok wykroju wskazać, więc klikamy widok wykroju, idziemy dalej. I teraz tutaj rozłożony model. Mamy taką funkcję. Gdy wybieramy konstrukcję blachową, to ona się tutaj dodatkowo pojawia taka funkcja, którą możemy wybrać. Czekamy, aż program sobie tutaj to podgarnie, tylko tyle, że tak nam obróciło tutaj nie do końca tak, jakbyśmy chcieli. Ale spróbujemy pomanewrować z tymi ustawieniami widoku. To nie, ale jak zrobię to, powinno być ok. No i dobra, kliknijmy tu. Wysoka jakość niech będzie i powinno być wszystko, tylko nie widać linii jeszcze. Sobie raz to zrobimy, odświeżymy. Zresetuj widoczność szkicu jeszcze. Dobra, to już mamy. No i teraz jeszcze raz sobie zaznaczymy. No i teraz już wszystko jest ok. Czasami właśnie mi tego tutaj nie wyświetla, zdarza się taka sytuacja. No i mamy siatkę. I teraz jakby to jest najważniejsze, ponieważ jak mamy arkusz blachy, no to możemy tą siatkę tutaj oznaczyć. No ale żeby mniej więcej wiedzieć, jaki nam potrzeba arkusz blachy, to pasowałoby tutaj złapać ten gabaryt. Czyli powiedzmy, że mamy tutaj maksymalną długość. Niech będzie, że tutaj sobie również do dychy ograniczymy w ten sposób, tak na przykład. Teraz tutaj musimy sobie dobrze zobaczyć, ponieważ tu jest pewne docięcie zrobione i to wycięcie również sobie tutaj uwzględnimy, żeby potem nam nie brakło <laughs> materiału, gdyby coś było nie tak. A niech będzie, że sobie wyciągniemy tutaj w tę stronę i tu sobie oznaczymy również, niech będzie takie coś. Nawet tutaj akurat jak pójdzie nam w górę, to łatwiej z większej ilości nam dociąć, niż jakby nam brakło tego materiału. No i teraz co jeszcze? No teraz ten fragment tutaj u góry sobie możemy również oznaczyć, więc go sobie teraz tutaj zwymiarujemy. Również sobie tutaj odetnę kawałek, niech będzie w ten sposób. Dobra, no i teraz powiedzmy, że tutaj też jakoś nie widać wielkiego problemu. Myślę, że tutaj mamy wszystko. Aha, jeszcze teraz wymiar odpowiadający za wysokość, czyli w jaki sposób ma się ta blacha nam układać. No i teraz powiedzmy, że sobie również tutaj ten wymiar w ten sposób złapiemy, tu wyciągniemy i jak sobie zejdziemy 101, to już możemy sobie na 0 zejść i i będzie wszystko ok. Może tu lekko poprzesuwam, bo zaczyna mi się to tutaj nie mieścić. Powiedzmy, że coś takiego będzie ok, dobra. No i teraz co dalej? Pasuje w jaki sposób dać informację, w jaki sposób wykreślić teraz tą siatkę oraz wskazać, w jaki sposób tutaj linię gięcia. Co prawda w tym pierwszym rzucie, który tutaj program mi podpowiadał, były jeszcze informacje na każdej linii, jaki powinien być kąt gięcia. Niestety to mi się tutaj ukryło, ale już teraz nie będę tego szukał. Więc teraz jak ja bym to zrobił, żeby wskazać informację? Ja bym to zrobił w ten sposób, że teraz oznaczyłbym sobie każdy charakterystyczny punkt kolejną literą alfabetu niech będzie oraz teraz informację, lokalizację punktów związanych z końcem tych krawędzi. Zaraz pokażę, o co chodzi. I teraz jak będę robił, będę klikał, nadawał te informacje, to zawsze, jeżeli chcecie, aby notatka, którą nadajecie jako opis do rysunku, była ściśle z tym rysunkiem, z tym rzutem związana, to najpierw sobie warto zaznaczyć ten rzut, żeby ta obwiednia się tutaj pokazała i kliknąć notatkę i na tym rzucie zaznaczyć. I powiedzmy, że tutaj będziemy mieli na przykład A, niech to będzie troszkę większe, bo tu będzie bardzo słabo to widoczne, niech będzie koło 20. I powiedzmy, że sobie przeniosę to A tutaj w tym punkcie. I teraz załóżmy, że poruszę na arkuszu ten rzut. No i widać, że to A podąża razem z tym rysunkiem. Gdybym tego nie oznaczył, czyli gdybym miał wyłączony w ogóle ten rzut, nie zaznaczony i sobie kliknął to A, tą notatkę gdzieś tutaj na zewnątrz, no to wtedy jakbym zaczął przesuwać, no to akurat tutaj złapało. No ale jest tak, że jeżeli nam się w tym obszarze nie zamknie, no to wtedy to przesuwanie nie będzie działało. Gdybyśmy sobie tutaj z tym w tym obszarze się nie zmieścili. Tak samo z kopiowaniem. Jeżeli sobie zaznaczymy i będziemy kopiować w inne miejsca, czyli również jeżeli będziemy mieli zaznaczone, to powinno nam to złapać. Niech tu będzie B, powiedzmy, że sobie znowu przeniesiemy, no i poszło, podążyło, także nam tu wszystko to fajnie działa. Kopiujemy, to mamy aktywne, wklejamy. Niech będzie tutaj C. I teraz sobie jeszcze raz kopiujemy i tu będziemy mieli, niech będzie punkt D, czyli lokalizację. Nie będziemy oczywiście tutaj, nie będę poglądowo dokładnie opisywał, jakie są tu rozstawy. Traktuję jako wyjście tutaj z jednego punktu. Myślę, że tu jest kwestia już taka, można powiedzieć, uproszczona, ale że nie powinno to moim zdaniem stanowić problemu. Tylko teraz, żeby wyjść, to musimy mniej więcej wiedzieć, w jaki sposób my to zrzutowaliśmy. Widzimy, że tu się rozchodzi, czyli tu, gdzie będzie łączenie, czyli mamy jakby pierwszą ścianę zrzutowaną od tej strony. Czyli powinniśmy sobie dla ułatwienia wymiar pociągnąć tutaj, tylko wiadomo, że będziemy mieli wymiar niepełny. Żeby wymiar był pełny, musimy znaleźć punkt przecięcia się tych dwóch tutaj odcinków.
Więc przechodzę do szkicu. Zanim wybiorę punkt, zaznaczam pierwszą krawędź, zaznaczam drugą krawędź i klikam punkt. I utworzy mi się tu punkt przecięcia. Myślę, że teraz jest dobrze widoczny. To samo robię teraz na tej krawędzi i na tej krawędzi. Jeszcze raz i powiedzmy, że będziemy mieli tę krawędź, czyli jednej ściany i teraz potrzebujemy złapać drugą ścianę. Wiemy, że to jest symetryczne, więc nawet jeżeli byśmy sobie jeszcze adnotację zrobili, linię środkową pomiędzy tymi dwoma krawędziami, to myślę, żeby tutaj to w niczym nie przeszkodziło, żeby pokazać, jak tutaj dokładnie, że mamy obiekt tutaj symetryczny. No i teraz to nam też później pomoże jeszcze w pewnej informacji. I teraz sprawa taka, że potrzebujemy sobie ten wymiar złapać, więc tutaj nam wykryje teraz punkt przecięcia, mam nadzieję. Jest jeden, tylko nie wybrałem wymiaru, więc jeszcze raz adnotacja, wymiar. I teraz sobie zaznaczam pierwszy, tutaj mi się z gwiazdeczką ładnie pojawia drugi, wyciągam, no i teraz tutaj sobie również to z tymi wymiarami zjadę mniej więcej w ten sposób. Że tak powinno tutaj mniej więcej to wyglądać i teraz sobie zrobię to samo analogicznie, tylko jeszcze nie mam tutaj punktu, więc sobie również tutaj zrobię punkt przecięcia i teraz krawędź ściany bocznej sobie tutaj zrzutuję, czyli przejdę sobie do tego punkciku i sobie wyciągnę ten punkcik, tylko tak, żeby mi tu, no właśnie, teraz jest źle, tak, żeby mi tutaj ładnie to zadziałało. Jeszcze raz jeden punkcik, drugi punkcik. O, teraz jest dobrze. Ustawię sobie tutaj wymiary i teraz sobie ten wymiar tutaj przeciągnę. Także to będziemy mieli już gotowe. To sobie wykreślimy, jak sobie zrzutujemy ten punkt. No i teraz, jeżeli mamy te charakterystyczne punkty już tutaj podgarnięte, czyli mamy A, B, C, mamy A, B, C i D, to teraz pasuje nam sobie w jakiś sposób określić kolejne punkty końca tych krawędzi gięcia. Dlatego przechodzimy znowu sobie do adnotacji i sobie tutaj zrobimy teraz notatkę. Niech będzie tutaj, powiedzmy, że zaczniemy tutaj od pierwszego punktu, czyli tu będzie pierwszy, to będziemy mieli drugi, trzeci, czwarty, ponieważ mamy tutaj jakby cztery krawędzie gięcia. Natomiast tutaj znowu zaczniemy od pierwszego, drugiego, trzeciego, czwartego, pierwszy, drugi, trzeci, czwarty. Czyli tutaj można sobie, przynajmniej ja bym tak zrobił, że uprościłbym sobie tutaj życie, wpisał sobie tą jedynkę tutaj i zaznaczył, że będziemy mieli 4 przez 1. Ponieważ kończymy na czwartym i znowu zaczynamy od pierwszego punktu i umieściłbym sobie tutaj w tym miejscu. I teraz dzięki temu mogę sobie łatwiej skopiować te opisy i sobie tylko tutaj ponosić w jednym miejscu, poprzenosić i teraz na samym końcu również sobie dodam tylko tyle, że skasuję sobie ukośnik i jedynkę. Będę miał tylko tutaj czwórkę. No i dobra. No i teraz jeżeli mamy już taką sytuację, no to nie pozostaje nic innego, jak podać parametry, czyli długości tych poszczególnych krawędzi, dzięki czemu będzie już możliwe kompletne wykreślenie tutaj siatki tej zwężki. A więc teraz przeciągnę sobie tutaj to do góry, zobaczymy, czy wszystko zadziałało, jeżeli chodzi o umieszczenie adnotacji. Aha, i brakuje nam jeszcze jednego wymiaru związanego z rozstawem na samej górze, czyli powiedzmy, że w ten sposób byśmy sobie tutaj to zwymiarowali. Nie złapię mi, jeszcze raz sobie muszę te punkty tutaj złapać. O, w ten sposób niech będzie i sobie teraz tutaj zrobię tak. O, i teraz będę miał już tutaj te punkty również złapane, jeżeli chodzi o rozstaw poszczególnych krawędzi. No i teraz co z resztą zrobić? No tutaj oczywiście tych wymiarów nie będziemy dawać, takich długościowych, no bo to, prawda, byłoby bardzo nieczytelne. Jak gdybyśmy mieli jeszcze tych krawędzi gięcia więcej, no to już byśmy się w ogóle nie połapali. Ale w ten sposób możemy sobie na przykład pomóc, że utworzymy sobie notatkę, a przynajmniej ja coś takiego kiedyś widziałem na oczy i te jakbyśmy mieli po kolei. Teraz idziemy od A do 1, no i dwukropek i teraz długość tej krawędzi zamiast wymiaru. Czyli powiedzmy tutaj mamy długość 106,7. No to sobie wpisuję 106,7. Gdyby ktoś był ciekawy, to oczywiście jak sobie zaznaczę krawędź, to tutaj na dole, gdzie macham myszką, mam od razu długość, czyli nie muszę za każdym razem sprawdzać, jaka jest faktyczna długość. No i to lecimy teraz do kolejnego punktu. Niech będzie średnik A2, dwukropek powinien być. No i teraz niech to będzie, że dwukropek jest 103,59, 103 niech będzie i 6. No to lecimy 103 i 6. Średnik niech będzie i będzie A3, niech będzie dwukropek, czyli będziemy mieli teraz tę krawędź 102,88, dajmy sobie 102 i 9. No to niech będzie 102 i 9, średnik i A4 dwukropek. No i teraz sobie zobaczymy na A4, czyli ta krawędź i będzie 104 i 8. No to sobie zrobimy 104 i 8 średnik i idziemy do nowej linii. No i teraz zaczynamy od B. I teraz zobaczcie, skoro tutaj mamy oś symetrii, to analogicznie ta ściana również będzie musiała być wykonana tak, aby było wygięta symetrycznie, można powiedzieć, jeżeli chodzi o nią, czyli ona będzie miała swoją oś symetrii. Dlatego skoro A4 było 104,8, to analogicznie B1 powinno być 104,8, czyli tutaj już bez większego jakby sprawdzania sobie możemy napisać 104,8 średnik. No i teraz patrzymy, jak jest dla B2, czyli robimy, no i sprawdzam sobie, co się dzieje tutaj z B2, 102,86, dajmy sobie 102,9, niech będzie w ten sposób 102,9 i idziemy sobie dalej B3, czyli będziemy mieli teraz tą krawędź i to jest 103,7.
Jeżeli myślicie, że tak będę bez przerwy wypisywał aż do D4, to spokojnie, zobaczycie tutaj pewną prawidłowość za chwilę. Jeszcze sobie napiszę B4. Idziemy do B4, dwukropek i sobie sprawdzamy długość B4, 106,98, czyli dajmy sobie tutaj już na równo 107. Niech będzie 0, żeby było wszystko jasne. I teraz zobaczcie, tu mamy oś symetrii, czyli w ten sposób, jeżeli byśmy sobie szli dalej, C1, no to musimy iść sobie to, co mieliśmy tam w odwrotnej kolejności, czyli 107 i 0, potem będzie C2 dwukropek, powinno być 103 i 7, 103 i 7, średnik, potem będzie C3 dwukropek, czyli powinno być 102 i 9, 102 i 9 oraz C4 powinno być tak jak B1, czyli 104, 104 i 8. Średnik, idziemy, nie tak, tak, D1 dwukropek, czyli powinno być teraz znowu 104 i 8, średnik D2 powinno być 102 i 9, średnik D3 powinno być 103 i 6 i D4 powinno być 106 i 7. No i myślę, że tutaj wszystko będzie jasne. Jeszcze to powiększymy, żeby było dobrze widać. Myślę, że teraz będzie łatwiej. No i w ten sposób mamy każde współrzędne tutaj rozpisane. Może nie do końca czytelne, gdyby wstawił po każdej wartości na przykład milimetr, no to wtedy już by to było bardziej czytelne. No i to sobie na przykład najedziemy na C3, czyli mamy C1, 2, 3 i mamy 102,86, czyli 102 i 9 i powiedzmy sobie weźmiemy D2 102 i 9, czyli będziemy mieli tutaj D2 102,88, czyli widzimy, że wszystko się zgadza. Także tak mniej więcej, gdyby ktoś mi kazał <laughs> zwymiarować taki element, narysować rysunek, to w taki bym sposób to wykonał. Tylko teraz sprawa jest taka, że no właśnie, czy często się spotykamy z takimi rysunkami? No ja osobiście powiem, że tego typu rozwinięcia i takie dokładne wymiary, no to mówię, spotkałem się może raz albo dwa z takim rysunkiem. Natomiast generalnie wygląda to tak, że mamy oznaczone same gabaryty, czyli powiedzmy 257 na 122 i w zasadzie tyle, plus ewentualnie ta krawędź związana z wysokością, jeżeli nie mamy rzutu zgiętego modelu, a reszta no to eksport do pliku DXF, czyli może nie tu, a jakbyśmy mieli model, czyli byśmy przeszli do modelu, byśmy mieli model rozłożony i jakbyśmy teraz sobie zapisali zapisz jako, I będzie DXF, opcje i tutaj trzeba zwrócić uwagę na skalę, w jakich wyjdzie wymiarach, jednostkach. Tego dokładnie nie pamiętam, natomiast nie mam pliku programu do czytania DXF-a, dlatego tutaj nie poeksperymentujemy tego. Także to już jeżeli ktoś ma, to musi sobie popróbować. No i wtedy jak będziemy mieli taki plik odpowiednio spreparowany, no to możemy na laser wrzucić, żeby nam wypalił blachę, no i potem na krawędziarkę czy tam giętarkę i jest element gotowy. Ciekaw jestem waszej opinii, jak wy byście do tego podeszli, czy udało się tutaj ten problem rozwiązać, czy to jest wystarczające. No i czy spotkaliście się z takimi rysunkami? Tak jak tutaj wspomniałem na samym początku, mamy w konstrukcjach giętych blachowych bardzo małe doświadczenie. Robiłem takich elementów bardzo mało, a jeżeli je robiłem, to bardzo proste, gdzie wykonanie rysunku praktycznie niczym nie różniło się od typowego rysunku elementu, który idzie na typową maszynę obrabiarkę CNC, gdzie praktycznie wszystko dało się w łatwy sposób powymiarować na elemencie zgiętym i na wykroju, gdzie to kwestia oznaczenia tylko wymiarów skąd dokąd, co i jak i wszystko. Dlatego no tutaj trzeba przyznać, że jeżeli chodzi o siatki, to no jest to większy problem i tutaj no trzeba jakby jakiś taki sposób mieć uniwersalny na to, myślę, jak do tego podejść i fajnie by było, gdyby się okazało, że jednak taki sposób wymiarowania jest wystarczający i rozwieje tutaj problem, a gdyby się okazało faktycznie, to jestem ciekaw, czy byście mieli inne jeszcze pytania, jak spróbować zwymiarować inne rzeczy. Pomimo tego, że również byłoby to przeze mnie robione, można powiedzieć tak na czuja i na intuicję, to też mógłbym takie ryzyko tutaj w ramach prowadzenia tego kanału ponieść i spróbować takie rysunki w przyszłości wykonać innych elementów, który wykonuje się siatkę, tak aby zrobić model w SolidWorksie, potem zrobić rozgięcie i zrobić do tego wymiarowanie rysunek. W ramach podziękowania za możliwość korzystania z programu SolidWorks, podziękowania dla firmy SOLIDEXPERT i zachęcam do zapoznania się z ofertą firmy i zobaczenia, zapoznania się z aktualnościami oraz informacjami na temat innych programów, które wspierają pracę inżynierów. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia w kolejnym odcinku.